Ała! Jak jedziesz?
Jak ty jedziesz?
Ała, jak to boli.
Ty problem masz?
Ała, ała, moja noga. No.
Odzia! Odzia! Trzeba karpia ogłuszyć. O! No i leży ten skibidi. Ja go zabiłem, matko jedyna. On krwawi, tu ma rana. Matko jedyna.
Dzieciaku, co tu się stało? Co tu się stało? Co tu się stało? Co tu się stało, dzieciaku? Gdzie biegniesz? Co ty zrobiłeś? Będziesz miał dużo kłopotów. O! Kurde, leży kolejny. Obydwa nieprzytomne. Trzeba ich do szpitala zabrać. Lecimy sto... trzysta. Dobra, maksymalna moc. Co się dzieje?
Tata.
Ja nie jestem twoim tatą.
Jesteś moim tatą.
Nie jestem.
Tata.
Uciekaj.
Tata.
Co ty robisz?
Tata. Tyle, tyle, tyle.
Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz?
Tyle, tyle.
Co ty robisz? On umarł.